Fragment Ewangelii odczytywany podczas dzisiejszej liturgii pozbawiony jest bardzo ważnego momentu, kiedy Jezus egzorcyzmuje, uwalnia od złego ducha człowieka, ten odchodzi wolny, czyli jest w stanie budować relacje, jest w stanie decydować o swoim życiu, z kim się zwiąże, komu to życie podda. Ale i ten fragment odczytywany podczas mszy świętej ten spór z przeciwnikami Jezusa jest też momentem egzorcyzmu, czyli uwalniania od ducha nieczystego. Ducha, który podpowiada, że Bóg nie jest godny zaufania, że Bóg ostatecznie chce jakiegoś zła dla człowieka. Ten nieczysty duch sprawia, że pękają więzi pomiędzy nami a Bogiem, pękają między, więzi między nami a drugim człowiekiem. Jezus egzorcyzmuje w tym szerokim tego słowa rozumieniu także swoich przeciwników, uwalnia ich od złego ducha, od ducha podejrzliwości, rozłamu, izolacji, sprawia, że mogą doświadczyć Jezusa przyjaznego. Rozmawiającego, otwartego, nawet na tych, którzy rzucają przeciw niemu bardzo poważne oskarżenia, odbierające dobre imię, zarzucające złą wolę. Jezus przedstawia nam siebie dzisiaj jako potężny, który potrafi dać nam wolność, ale ten potężny Pan jednocześnie czeka na naszą decyzję, komu oddamy dom pod jakie skrzydła oddamy naszą historię, naszą codzienność, czy będziemy zbierać okruchy dnia o własnych siłach i wtedy wskazujemy się na rozproszenie i na rozbicie, czy będziemy zapraszać go do naszej codzienności i w ten sposób będziemy się stawać coraz bardziej wolni w ramionach Najwyższego.